Powiem Ci coś, co może na zawsze zmienić to, jak patrzysz na swoje życie. Gotowa? Wyobraź sobie, że to, co teraz przeżywasz, Twoje problemy, Twoje marzenia, Twoje codzienne życie, wcale nie jest takie prawdziwe, jak Ci się wydaje. Wyobraź sobie, że to tylko iluzja. Nie proszę Cię, żebyś mi wierzyła. Chcę tylko, żebyś na kilka minut na czas tego nagrania założyła, że tak właśnie jest. Jakbyś włożyła specjalne okulary i spojrzała na wszystko z innej perspektywy. Pomyśl o tym tak. Technologia jest tak zaawansowana, że można wejść w symulację życia. Wchodzisz i zapominasz wszystko, kim byłaś wcześniej, to, że sama wybrałaś właśnie tę przygodę i nagle świat w symulacji staje się jedyną prawdą. Czujesz, cierpisz, kochasz, przegrywasz i wygrywasz. Wszystko na serio. I kiedy wychodzisz, przypominasz sobie, wow, to była tylko gra. I wtedy mówisz, chcę jeszcze raz. Tym razem chcę być sławną piosenkarką, miliony fanów, koncerty na stadionach. Wracasz do symulacji i przeżywasz. Jest super. Teraz chcę być odkrywcą, płynąć samotnie przez ocean. Wracasz ponownie, przeżyłaś. A teraz chcę być podróżnikiem w dżungli. Chcę odkrywać nowe gatunki, walczyć o przetrwanie. Próbujesz raz, drugi, setny i w pewnym momencie po dziesiątkach takich przygód zaczyna ci się nudzić luksus i wygoda. Myślisz, a może teraz dla odmiany chcę sprawdzić, jak to jest mieć pod górkę. I nagle decydujesz się na życie, w którym rodząc się w biednej rodzinie nie masz nic, bo czujesz, że to będzie wyzwanie, które cię czegoś nauczy. I okazuje się, że w tej wersji gry odkrywasz więcej niż kiedykolwiek wcześniej.
Potem wybierasz kolejną trudną przygodę, na przykład w życie w samotności, gdzie musisz liczyć tylko na siebie, bo chcesz wiedzieć, czy masz w sobie tyle siły, by przetrwać wszystko. Aż w końcu przychodzi kolejne życie, które masz teraz. Nie pamiętasz, że sama je wybrałaś. Nie pamiętasz, że te problemy, z którymi walczysz, też są częścią tej gry. Ale twoje serce, kiedy ci to mówię, na chwilę drgnęło, prawda? Bo gdzieś w głębi duszy czujesz, że to prawda. Dlatego dziś chcę ci przypomnieć jedno. Każdy twój problem nie jest po to, żeby cię zniszczyć. On jest po to, by ci coś pokazać. Spróbuj się zatrzymać i zapytać, czego bym nie wiedziała o sobie, gdyby nie to, co teraz przechodzę. Kiedy znajdziesz odpowiedź, nagle problem przestaje być wrogiem, zaczynasz rozumieć, że on był twoim nauczycielem. A kiedy lekcja jest zrozumiana, gra przełącza ci poziom i ta przeszkoda znika. Więc proszę cię dzisiaj o jedno. Nie trać wiary w siebie, nie mów, moje życie to pasmo nieszczęść. Bo może to nie życie ci się przytrafia, może to ty przed wejściem w tę grę sama je wybrałaś po to, żeby się obudzić i w końcu sobie przypomnieć, kim naprawdę jesteś. Bye!